Capo T C G i Vivid Voltage. Bardzo fajne pudełko. Tego nie było jeszcze w kolekcji, więc już jest. Otwieramy. Będą boosterki Vivid Voltage. Proszę bardzo, piękne pudełeczko. Co mamy w środku? Mamy w środku przekładeczki, energię, kostki, znaczniki i przede wszystkim boosterki, boosterki, boosterki. Zobaczmy. Grubaczu na początek. Żeby nie było, śmiesznie wygląda, nie? Hmm. Grubaczu. Ciekawe, czy kiedyś się upasł tak bardzo. Wszystko się zgadza. Patrzymy, patrzymy. No dobrze. Tu co wszystko być powinno, to jest. Ale najważniejsze co? To mamy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Z tego co widzę na pudełku miało być osiem. I jest osiem. Także nie ma error boxa. To i dobrze. Zresztą jak zamawiam od Magic Cafe, to zawsze jest wszystko zgodnie z, tak, z tym, co miało być w środku. Serdecznie polecam, bardzo fajne chłopaki. Zawsze mają wszystko na czas. W dniu premiery nawet. Także warto wspierać. I jedziemy. Mamy energię elektryczną na dzień dobry. Dhelmise, Aromatic Energy, Mightyena, Blitzle, Milcery, Skiddo, Eevee, Trubbish, Sandile i uwaga, Aegislash V Max. No, to się nazywa dobrze zacząć dzień, prawda? Patrzymy, co tam dalej. Bo jak tak się zaczął pierwszy booster, to trochę strach się bać, co będzie dalej. No, mamy energię ognia i mamy Nuzleafa. Wash Energy, Charge Buff, Trubbish, Tynamo, Clobbopus, Woobat, Tylo. Dedenne, o, jest słodki. I Shaymin. Holo. W porządku, dobrze idzie, dobrze idzie. Teraz zobaczymy, co będzie w, w Celebim. No, Celebi to taka legenda. Ciężko złapać coś w Pokémon Go jak Celebi. Oj, ciężko. Tylko mi się udało z questu trafić. Także zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Mamy energię psychiczną. I zaczynamy od Kakuny. Churchbuff. Coating Energy. Weedle. Beldum. Phanpy. Duskull. Electrike. Riolu na rewersie i Shiftry. No, chyba pochwaliłem boostery za szybko, ale dajmy im szansę. Mamy teraz Rillabooma. Kodzik ciach i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Standardowa przekładeczka. I mamy energię metalu. Girafarig, Allister, Nessa, Chimchar, Nincada, Voltorb, Rockruff, Wishmore, Raikou! Piękny, błyszczący, złoty, ach, marzonko. I Garbodor. Grubaczu. To jest chyba Pikachu wersja Gigantamax. Albo po pączkach, bo dzisiaj tłusty czwartek. Na pewno po pączkach, bo Grubaczu, no co? No to musiał się pączków najeść. Raz, dwa, trzy, cztery. A jutro premiera VMAXa z Crown Zenith. Galarian Stunfisk, Sableye, Cramorant, Duskull, Ferroseed, Riolu, Sandile, Wailmer, Xerneas na rewersie i Manectric. Bez rewelacji. Ale są, słuchajcie, trzy boostery jeszcze. Trzy boostery, także jeszcze może się coś wydarzyć.
Tu Vivid Voltage jest parę kart, które są swoje warte w kolekcji. Raz, dwa, trzy, cztery. O, coś grubego się tam przewinęło z tyłu. Ciemna energia. Devot, Opal, Metang, Eevee, Woobat, Arrokuda, Seedot, Riolu, Eelektross i uwaga, Alakazam V. Ale to jest chyba Alt Art. No, zobaczymy później. No powiem wam, że ten Vivid Voltage Elite Trainer Box to wziąłem jako taki dodateczek, bo słuchajcie, przyszły dzisiaj do mnie dwa, nie pojedynczo, po dwa Regirocky i Regidrago z Crown Zenith. Wiecie, co się będzie działo? Będzie grubo. Taki dodateczek jest też przyjemny. O, druga energia. Błyskawicy, Memory Capsule, Girafarig, Electric, Duskull, Eelektross, Pineco, Mudbray, Poochyena, Krookodile i Magearna. Śliczna karta. Ładnie. Na holo. I mamy ostatnią, ostatni boosterek. Co nam da, co nam pokaże. Poza kodem. Mamy energię mroku. Memory Capsule, Girafarig, Electric, Arrokuda, Nincada, Pikipek, Poochyena, Rockruff, Hitman na rewersie i Leon. No. No to mamy pięknie, bo mamy Leona w Rainbowce, Agi Slasha V-Maxa i coś jeszcze fajnego, Alakazama V. Także ja jestem zadowolony, bardzo fajny drop. Jak na Vivid Voltage, naprawdę w porządku. Dzięki, pozdrawiam.